A potem do kamery mówi, ja jestem ofiarą, tak? To pokaż, jak się samą do mordy tłukłaś tą flagą, bo wygląda, jakbyś miała kontrakt z T V N-em na każde oberwanie w tłumie. Słuchajcie, to nie jest żadna ikona oporu, to jest symptom choroby społecznej, tej samej, co każe ludziom myśleć, że krzyczenie w kółko konstytucja to jakaś forma terapii. Przecież ta kobieta chodzi na protesty tak często, że ZUS powinien jej wypłacać rentę za nadgodziny na barykadzie. Policja już ją zna po imieniu. Radiowozy nie mówią idziemy na interwencję, tylko idziemy po Kasię znowu i nikt jej nie rusza, bo lewica zrobiła z niej świętą. Święta Katarzyna od ugryzienia, patronka zjebanych protestów i plucia w funkcjonariuszy. Ona ma więcej immunitetu niż posłowie, a jakby co, to zaraz Twitter grzmi. Policja bije staruszkę. Nie, to staruszka bije wszystkich dookoła.
Przeciwników politycznych. I nie śpiewamy hymnu, kiedy śpiewamy hymn.
Subskrybuj, zanim babcia Kasia znowu się teleportuje na twój próg i zacznie drzeć mordę, że masz heteronormatywne kafelki w przedpokoju.